Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiejszy film będzie poświęcony monetom z PRL-u. Wszystkie emisje, które miały miejsce, pokażę Wam, zostaną one omówione. Za trud mojej ciężkiej pracy fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Ja nie przedłużam tego wstępu i zapraszam Was do oglądania. Na samym starcie zaczniemy od pierwszej monety z okresu PRL-u. Był to 1 grosz. Z tyłu, jak możecie zauważyć, pisało Rzeczpospolita Polska. Nie była to jeszcze Rzeczpospolita Polska Ludowa, tylko Rzeczpospolita Polska. Tak samo sprawa wyglądała w przypadku 2 groszy. 1949 rok, też Rzeczpospolita Polska. Te monety, obie dwie, oczywiście zostały wypuszczone w 1949 roku, wykonane są z aluminium. I miały tylko jedną emisję w 1949 roku, no i nie było ich więcej. Inaczej wygląda sytuacja w stosunku do pięciogroszówek. Ponieważ w roku 1949 wyszła pierwsza pięciogroszówka, było to 1949 aluminium 5 groszy i też, jak widzimy, Rzeczpospolita Polska. W tym samym roku wyszła ta sama pięciogroszówka, ale z innego materiału została wykonana. Została wykonana z brązu. Tu widzimy też Rzeczpospolita Polska jest napisane. W porównaniu z następnymi pięciogroszówkami, czyli tu widzimy na przykład jedną z nich, jest to rok 62, to jest taki przykładowy rok. Tamte pierwsze pięciogroszówki były większe. Średnica tych pięciogroszówek wynosiła 20 mm, a średnica tych pięciogroszówek wynosiła 16 mm. Te pięciogroszówki, które były produkowane później, zostały produkowane w latach 1958, 1965, 1967 do 1968, 1970 do 1972 i produkowane były z aluminium. Tak samo wygląda sytuacja z dziesięciogroszówkami. Też mamy w roku 49 dwie edycje aluminiową, ale tym razem nie jest wykonana z brązu druga edycja, tylko z miedzionikla. Popatrzmy się z tyłu, co tu znowu jest. Znowu pisze Rzeczpospolita. Dobrze, więc tak prezentowały się monety w 1949 roku, dziesięciogroszowe. Natomiast kolejne edycje dziesięciogroszówek, tu mam jedną z nich, jest to rocznik 81. Jak widać, były tej samej wielkości, czyli tutaj nie różniły się wielkością. I stop oczywiście aluminium był kontynuowane dalej, miedzionikiel to była tylko ta jedna edycja w 1949 roku. Tak samo wyglądała sprawa z 20-groszówkami. Akurat tutaj mam tylko aluminiową, ale też widać Rzeczpospolita Polska.
Z 50-groszówkami było tak samo. Również nie mam 50-groszówek z tamtego okresu. Ze złotówkami było tak samo też. Mamy tu złotówkę z roku 49 i też widać napis Rzeczpospolita Polska. No i tak, i to były monety z roku 49. Później były różne kontynuacje monet. Wychodziły dalej monety, bito i tak dalej. I tak, 10-groszówkę, która była w takiej formie, była ona bita w latach 1961 do 1981, w roku 1983 i w 1985 była bita w aluminium. 20-groszówka była bita w latach 1957, potem w 1961 do 1973, w 1975 do 1981, 1983, 1985 bita w aluminium. Tak wygląda 50-groszówka. Tu jest akurat rok 1978. 50-groszówki w tej formie były bite w latach 1957, 1965, 1967, 1968, 1970 do 1978 i 1982 do 1987 bite w aluminium. Kolejnymi monetami z PRL-u są złotówki. Popatrzmy się na złotówkę. Jak sobie ją odwrócimy, pisze już Polska Rzeczpospolita Ludowa. I coś, czego nie powiedziałem wcześniej. Tak samo jest przy tych późniejszych emisjach 50-groszówek, jak i również przy emisji 20-groszówek, jak i również przy emisji 10-groszówek, no i jeszcze jak i również przy emisji 5-groszówek. Tylko monety z 1949 roku były bite z napisem Polska Rzeczpospolita. Późniejsze były bite Polska Rzeczpospolita Ludowa. Także te monety już nam nie będą potrzebne. Przechodzimy sobie teraz do złotówki. Złotówka, która tu widzicie, w tej formie była bita w latach 1957, 1965 do 1978 i 1980 do 1988 w aluminium. Potem ze względu na inflację została ona zastąpiona na taką złotóweczkę malutką. To jest porównanie, różnica między nimi jest dość duża. Ta mała złotóweczka również była wbita w aluminium w latach 1989-1980. Dwa złote jagody. Tak się prezentowała. Została wybita w roku 1958 i następne były wybijane w roku 59, 60, potem był 70 do 74. Były one wybijane w aluminium.
Jest tutaj pięknie, to akurat jest z 1958 roku. Dwuzłotówki z jagodami zostały zamienione na nieco mniejsze, wyglądające tak. Te dwuzłotówki były zrobione z mosiądzu. To jest akurat rok 1986. Te złotówki były produkowane od 1975 do 1988. Potem znowu, ze względu na wysoką inflację, zastąpiono je mniejszą wersją. To jest porównanie tych dwóch wersji do siebie. Widać znaczącą różnicę. Ta moneta została bita w latach 1989-1990 w aluminium. Teraz do 5 złotówek i mamy tutaj 5-złotówkę, 5 zł, rybak. Wybijana była w latach 1958 do 1960, 1971, 1973 i 1974. Wybijana w aluminium. To akurat jest rok 1960. Piękna moneta, 5-złotowa oczywiście. No i w roku 74 została zastąpiona, dlatego w 75 pojawiła się nowa wersja. I była ona bardzo podobna do dwuzłotówek. Jest taki 5 zł, oczywiście zrobiony z mosiądzu. Tu akurat widnieje rok 1984, ale takie 5-złotówki były wybijane w latach 1975 do 1977, a potem 1979 do 1988. Takie 5-złotówki były wybijane i oczywiście potem, jak się domyślacie, zostały zastąpione na takie aluminiowe, oczywiście mniejsze znowu. To jest różnica ich wielkości. No i one były wybijane w latach 1989-90, zrobione z aluminium. Tutaj jest piękna. Mikołaj Kopernik, 1959, 10 zł. Z miedzioniklu zrobiona piękna monetka, ładna. I została ona wybijana w latach 1959 i w 1965 roku. Jest ona większa w porównaniu z następną monetą Mikołaja Kopernika, o właśnie tą, która jest od niej mniejsza. Ta większa ma 31 mm średnicy, ta mniejsza ma 28 mm i ta mniejsza była wybijana w latach 1967 do 1969. W międzyczasie wybijane zostały również monety z Kościuszkiem. Tu akurat mamy monetę z 1969 i tu sytuacja wygląda tak samo. To jest akurat z mniejszych. Większej monety nie posiadam, no ale no to też będzie taki, też jest tej wielkości co Mikołaj Kopernik. Mniejsza moneta, czyli tą, którą tu widzicie, została wypuszczona w latach 1969 do 1973. Większa moneta wypuszczana została w latach 1959, 1960 i 1966.
Mamy monetę Bolesław Prus. Tu akurat widnieje nam rok 1984. Monety z Prusem były wybijane w latach 1975, 1978 i 1981 do 1984, miedzionikiel. Tak samo sprawa wyglądała z Adamem Mickiewiczem. Tutaj akurat mamy rok 76, miedzionikiel. Adam Mickiewicz był wybijany w 1975, 1976 rok. Tak się prezentuje ta monetka. Trochę może jakość. O. Pięknie. No. Potem te monety zastąpiono zwykłymi 10-złotówkami, które wyglądały w ten oto sposób. Tak wygląda potem 10-złotówka. Ten akurat jest z roku 1987. Te 10-złotówki były wykonane z miedzioniklu i bite w latach 1984-1988. Potem te 10-złotówki zostały zastąpione mniejszą wersją wykonaną z mosiądzu. Jest porównanie. Oczywiście był to rok 1989 i 1990. Była taka sobie mniejsza 10-złotówka ze względu na inflację, tak jak również w mniejszych nominałach. Potem nastąpiły 20-złotówki. Przystępujemy do 20-złotówek. Zaczynamy od pierwszej 20-złotówki. Mamy 20 zł 1976 w tym przypadku akurat. To są Kłosy, jak to woli wieżowiec. Moneta była wypuszczana w latach 1973, w 1974 i w 1976 roku. Potem została zastąpiona monetami z Nowotkiem. Nowotko 20 zł, to akurat jest 1976, lecz te monety były produkowane w latach 1974 do 1977 i 1983. Potem weszły nam monety 20-złotowe, oczywiście znowu miedzionikiel, monety bite w latach 1984-1988. Tu mamy akurat rok 84. No i pod koniec lat 90. wpłynęły nam kolejny mniejszy egzemplarz. Tu jest akurat 20 zł mniejsze, jak widać. Nie jest dużo mniejsze, ale jest. Tu akurat mamy rok, jak widać, 89. Moneta tym razem nie jest wykonana już z innego materiału, lecz z miedzionikla i jest o 2,5 mm mniejsza od poprzedniej. Bita w latach 1989-1990. I to by było na tyle. Wszystkie monety, emisje, wszystkie przedstawiłem Wam w tym odcinku. Jeżeli coś pominąłem, to zwróćcie mi uwagę w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale.
W przyszłą niedzielę będzie kolejny film z monetami. Możecie także napisać, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku, żeby mi trochę pomóc, bo nie jest łatwo wymyślić, o czym nagrać. No, także ja się z Wami żegnam. Tak.